Palestyna według prawa jest suwerennym państwem w południowo-zachodniej Azji. Jest jednym z krajów Bliskiego Wschodu. Współcześnie Palestyną, czyli można powiedzieć jako regionem, nazywa się obszar położony między wybrzeżem Morza Śródziemnego a doliną rzeki Jordan w granicach dwóch państw, Palestyny i Izraela. Granice Palestyny biegną od Sydonu na wybrzeżu Morza Śródziemnego w głąb lądu do Damaszku, w kierunku południowym do Zatoki Akaba, a następnie na północny zachód do Rafah. Dzieje Palestyny jako państwa są naprawdę bardzo burzliwe. Na początku została podbita przez Babilonię około 587 roku przed naszą erą. Następnie weszła w skład Imperium Perskiego. Później podbił ją Aleksander Macedoński. Była również pod władzą dynastii Ptolemeuszów.